Hej, cześć, siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do Minecrafta. Dzisiaj chciałbym zaprezentować wam moda o nazwie More Players Models. Modyfikacja ta dodaje do naszej rozgrywki całkiem sporo nowych i myślę, że dosyć ciekawych rzeczy. Pierwszą z nich jest możliwość sprawdzenia wytrzymałości naszego przedmiotu. Gdy spojrzycie w prawy górny róg Minecrafta, czyli właśnie tego ekranu, zobaczycie nazwę danego przedmiotu, który trzymacie w danej chwili w ręku oraz pod tym macie wytrzymałość. Ja w tym momencie mam 1548 na 1561 i gdy będę tutaj kopał w ziemi, niszczył bloki, atakował potwory, to ta wartość będzie odpowiednio się zmniejszała. Widzimy, że teraz mamy już 1532, więc myślę, że całkiem ciekawa inicjatywa, bo po prostu możecie sobie sprawdzić i obliczyć, ile jeszcze klocków będziecie mogli rozwalić. To samo jest w przypadku łopaty, siekiery i tak dalej, i tak dalej. Po prostu teraz sobie wezmę miecz, widzimy, że w prawym górnym rogu nazwa zmienia się na Diamond Sword i macie również tutaj wytrzymałość. Niszczymy sobie bloki, to ta wytrzymałość odpowiednio spada. Ok, to była pierwsza rzecz, która dodana wraz z tą modyfikacją. Przejdźmy teraz do drugiej takiej, myślę, że równie ciekawej, ale niezbyt istotnej. Mianowicie jest to po prostu przedmiot na naszych plecach. Zwróćcie uwagę, że w tej chwili mam na plecach diamentowy miecz. Diamentowy miecz jest u mnie na pasku szybkiego wybierania na pierwszej pozycji. Czyli jeżeli sobie ustawimy na przykład na pierwszej pozycji diamentowego kilofa, to na naszych plecach będzie również diamentowy kilof. Możemy również to zrobić na przykład z naszym diamentowym hełmem, diamentowymi spodniami i tak dalej, i tak dalej. Nie możemy natomiast tego robić z bloczkami, bo po prostu nie będzie nam się tutaj wtedy nic pokazywało. Dodatkowo, gdy sobie zmienicie na przykład na dany bloczek i zapomnieliście, jak on się nazywa, to w prawym górnym rogu dzięki tej modyfikacji będziecie sobie mogli przypomnieć jego nazwę. Ok, to były takie dwie rzeczy. Przejdźmy teraz do bardziej zaawansowanej, że tak powiem. Kolejna rzecz dodana z tą modyfikacją są to nowe ruchy naszej postaci. Gdy naciśniecie przycisk Z, zauważycie, że wasza postać po prostu się położy. Jest to całkiem fajna opcja dla osób, które lubią bawić się animacjami, żeby po prostu jakoś im to tam być może pomogło. Gdy naciśniecie przycisk X, to wasza postać po prostu usiądzie. Tak to wygląda, myślę, że również ładnie się prezentuje. Jeżeli zbudujecie sobie z jakąś, nie wiem, jakąś sofę, jakieś łóżko, to będziecie po prostu mogli na tym sobie spokojnie usiąść. Aby wstać, wystarczy, że naciśniecie na przykład W i zaczniecie iść do przodu. Wtedy wasza postać automatycznie wstanie, no i będziecie już normalnie się poruszali. Teraz po naciśnięciu przycisku C wasza postać zacznie tańczyć. Dokładnie. Możecie sobie tutaj zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Niezbyt jakieś tam świetne ruchy taneczne, no ale myślę, że i tak całkiem fajna sprawa, która na pewno wam jakoś tam umili grę. No i gdy już skończyliście tańczyć, to oczywiście możecie ruszyć się do przodu i wówczas wasza postać, tak jak w przypadku na przykład siedzenia lub leżenia, powróci do normalnej formy i będzie sobie spokojnie mogła chodzić. No i ostatnia już nowa czynność właśnie dodana przez tą modyfikację jest to po prostu taki zombie mod, czyli wasza postać po naciśnięciu przycisku V będzie poruszała się jak zombie. Gdy będziecie naciskali lewy przycisk myszy, to wasza postać również będzie atakowała tak, jak to robi zombie. Gdy po prostu skoczycie, możecie sobie skakać i tak dalej. Gdy chcecie skończyć, naciskacie po raz kolejny V, no i wasza postać już tutaj będzie poruszała się normalnie. Ok, teraz deser zostawiłem na koniec. Pokażę wam moim zdaniem najfajniejszą nowość dodaną wraz z tą modyfikacją. Mianowicie, po naciśnięciu przycisku F6 otworzy wam się tutaj takie menu. Tutaj możecie sobie zmienić, gdzie ma znajdować się właśnie napis oraz wytrzymałość po prostu waszego przedmiotu. Teraz mam tooltips right, czyli będzie to po prawej stronie. Gdy zmienię sobie na left, to jak widzicie, jest teraz w lewym górnym rogu. W każdej chwili sobie możecie to wyłączyć, dając tutaj na tooltips disabled, no i wówczas po prostu wam się to wyłączy. Ok, teraz już najlepsze na koniec. Możecie sobie zmieniać po prostu wygląd waszej postaci. Mamy tutaj player skin, czyli wasz normalny skin. Możecie sobie na przykład dać tu male dwarf. Będzie to po prostu, zaraz sami zobaczycie, zamienicie się w takiego krasnoludka. Dokładnie, będziecie niżsi, będziecie wyglądali w ten sposób, jakiś tam irokez na głowie, no i będziecie mogli się tak poruszać. Moim zdaniem bardzo fajna sprawa, dosyć śmiesznie to wygląda, no ale myślę, że na pewno wam to urozmaici grę. Możecie tutaj, jest naprawdę bardzo dużo tych postaci, tutaj nie chcę wam spoilerować, nie chcę wam tutaj pokazywać wszystkiego, żebyście mogli sobie sami sprawdzić, no ale pokażę wam jeszcze na przykład, no nie wiem, no kobietę zombie. Zobaczycie, jak to wygląda, po prostu <laughs> widzimy taka kobieta zombie, ma długie włosy, na plecach widzicie ma jeszcze włosy, także tak to by się prezentowało. Może pokażę wam jeszcze jakąś postać, na przykład, No nie wiem, no nie wiem. O, kobietę, po prostu zwykłą kobietę jako człowieka. Tak to wygląda. I chciałem wam powiedzieć, że każdego skina możecie sobie edytować, wchodząc na stronę podaną w opisie. Czyli jest to ta sama strona co do pobrania tej modyfikacji. Tam również możecie sobie te skiny sobie w dowolny sposób edytować. Czyli możecie sobie dopasować do waszego gustu, tak jak po prostu chcecie to widzieć w waszej grze. No i cóż, no i to by było chyba na tyle z tej modyfikacji. Mam nadzieję, że ona wam się spodobała. Jeżeli tak, to zachęcam was do pobrania. Oczywiście link do samej modyfikacji, do tematu na forum oraz do modloadera znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to gorąco zapraszam was do oceniania, komentowania, a nowych widzów zapraszam do subskrypcji mojego kanału po więcej tego typu materiałów. No i cóż, ja się z wami żegnam jako mały dzieciaczek. Bardzo dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Życzę wam miłego dnia, także trzymajcie się i na razie.